Oj, cholera, upadła na ziemię, jeszcze wybrać. Aza, naza, a przyjacielu, Anna, a jestem śmieszkiem. A to się śmieje bardziej ja. Na. Hej. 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 Aj, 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 aj. A umiesz się śmiać tak ha, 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 ha? Hej, hej. Skrzaciku! Atakuje! <laughs> Hej, co? Się śmieje, tak? <laughs> Ale jesteś śmieszkiem, hej! A ty już tak ha, ha, ha robisz? Atakuję! Atakuję! Śmiechem! Atakuję śmiechem! Ha, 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 ha. Atakuję! No, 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 no. No, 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 no. Atakuję śmiechem! No, kaslnij, kaslnij. Ale jestem atakowany śmiechem. A tam kamerą filmują nas. No! No! Śmieję się, nauczyłem się śmiać, ale fajnie się nauczyłem. Nauczyłem się śmiać. <laughs> Nauczyłem się śmiać. Jak to się robi? Otwiera się i się śmieje. <laughs> Teraz poważna mina. I uczymy się śmiać. Atakuję śmiechem. Ej, śmiechem atakuję. Nie chcę atakować śmiechem. No, atakuję. No, ha, ha, ha.
<laughs> Jaki śmieszek.
Śmieszkiem jestem. <laughs> Nie wiesz, kiedy przestać. Nie wiesz, kiedy przestać.
No nie mogę, ale śmieszne kabarety. Przerwę robimy. Czy się śmiejemy dalej? Zaczepiasz? Gadasz teraz do mnie coś? Szyfrem? Szyfrem gadasz? Czy atakujemy śmiechem? Ej ty, ta, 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 ta. Śmiechem atakujemy, atakujemy. Myszolku. Zmęczyłeś się, tak się bolało się brzucholek się ze śmiechu bolał, czy dalej będziesz się chichrał?
Jak on skrzeczy.
Ja się zmęczyłem, a ty? Normalnie się spociłem. Ale się nauczyłeś dzisiaj śmiać, jak to się robi? Już. No. Robalku. Byś tak się śmiał i śmiał.